Halo, dobra. Mam nadzieję, że mnie słychać. Trochę się tutaj warsztatów wybudujemy. Żeby nie było, że, że ja tylko atakuję, nic więcej nie robię. I tu najlepiej inwestuje się w budynki. Dobra. Musimy warsztatów dużo wybudować w Korei. Oczywiście północnej X D. Dobra. Dobra, czyli Półwysep Koreański jest, jest już bardzo dobry. No a dzięki tym warsztatom teraz będę dużo zarabiać. <clears throat> Bynajmniej więcej. I w Mandżukuo trzeba coś tutaj zrobić. Ale w swoim państwie, na tej wyspie, zrobię potężną farmę.
Okej. Dobra. Nasza cywilizacja rośnie w siłę. Tak samo jak moi sojusznicy. Czyli Chińska Republika Ludowa, komunistyczna i faszystowska. Nie powinienem bym mówić tego. Ale to nieważne. Aha. Rozumiem. Dlaczego? Dlaczego zniewagę mi wysłali X D? Przecież się dobrze lubimy. No. No i czterdzieści cztery budynków. Dobra. Musimy stolicę ulepszyć. Dobra. Teraz farmę potężną wybudujemy. Początek trochę słabo będzie. Aha. Tak jest już bardzo dobrze. Lepiej jak możemy. No. Dobra. Badanie już mamy na maksa, tak można powiedzieć, ale nie. Bo można jeszcze tutaj trochę bibliotek powybudować. I parę warsztatów. Dobra. To teraz zamienimy to w uniwersytety. Nasi ludzie będą inteligentniejsi. A my na tym zyskamy. Dobra. W Mandżukuo może zbrojownię postawić. Też by się przydały. A nie mam za dużo zbrojowni. Jak widać. Dobra. Na tych terenach musimy dużo... To, to chwila. Dobra. Dużo zbrojowni po prostu postawimy.
Zbrojownia też się przydadzą. Wybuduj zbrojownię w Ton, w Tongliao. Wymagany poziom technologiczny. Aha, ale to szkoda, że to nie pisze, co to daje. Utrzymanie wojska. Aha. Okej, na razie nam wystarczy. Teraz może obozy zaopatrzeniowe. Będą nam bardzo potrzebne. Dobra, tyle wystarczy. Dobra, to tak wygląda. Czyli sami już możemy tak. Wzrost może, może podatki. Dobra. Na badaniach mi dużo zależy. I budujemy jeszcze dla nas trochę bibliotek. No dobra, że źle zrobiłem, ale to tam nic. Mm, szkoda. A w ogóle. Ciekawe, co to jest. Dobra. Za chwilę będziemy kończyć ten odcinek. Bo na razie nic ciekawego nie ma, jak widać. Tylko inwestujemy. W razie wypadku jakiejś potężnej wojny, żebyśmy byli w stanie, no, wiadomo, wygrać. I co zainwestuję? Będziemy musieli trochę tutaj. Dobra, już na razie tyle. Jeżeli chodzi o, no, o budowanie jakiejś.
Ja chyba mam takie wrażenie, że, z-, że jest, jest tutaj zbrojownia, to mamy, no, więcej do rekrutowania, ale chyba nie. Zbadany poziom technologiczny. Szkoda, że nie można jeszcze bardziej zainwestować. Czyli mamy teraz większy poziom technologiczny. Mm. I możemy tak robić do maksymalnego, więc za chwilę będziemy tak z minutę i będzie koniec odcinka. Dobra. Mamy pewnie teraz jakąś... O. Dobra. Teraz idziemy do góry w technologię. Mamy dość dużo ziem, więc jesteśmy silnym państwem. Razem z moim sojuszem, czekajcie, sprawdzę. A, to nie. Rządy takie, a sojusze. Czyli mój sojusz jest bardzo silny. Ciekawe, co by było, gdyby się tak zjednoczyć z tym sojuszem. Ale by się nie zgodzili. Ale gdyby tak było, ho, ho, to bym się pożył. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Do następnego.